Aleksandra wskoczyła na rower i odjechała. Siedziałam jej na ogonie. Byłam ostrożna. Kręciła, a ja przebiegłam przez krzaki, żeby wziąć ją z zaskoczenia. To był zaułek, w którym miało się to stać. Polna droga, bez żadnych domów w pobliżu, zaraz obok las. Zaskoczyłam ją, a ona spadła z roweru. Kiedy mnie ujrzała, na jej twarzy pojawił się wyraz zdziwienia, a następnie wybuchła śmiechem. Dobry Boże, to ty? Poznała mnie? Jakim cudem? Spójrz na siebie, świnio. Niezależnie od tego, co zrobisz, nigdy mi nie dorównasz. Potem zaczęła chrumkać jak świnia. Miała ze mnie bekę. Wyciągnęłam rurę z plecaka, wyobrażając sobie, że sięgam po miecz. Teraz zaśmiejesz się baranim głosem, szmato. Tłukłam jak w worek, rurą po twarzy. Jęczała z bólu, błagała o litość, ale mnie to nie ruszało. Przestałam, kiedy wrzaski ustały. Następnego dnia poszłam prosto na siłownię. Założyłam najseksowniejszy strój Aleksandry. Wielu ludzi na siłce mówiło: siema Alex. Podeszłam do Davida. Objęłam go. No i ślimaczek. Mój sen się ziścił. To wszystko, czego chciałam. Czułam jego miłość do mnie, jego ciepło. Ale kiedy przestaliśmy, zobaczył mnie i doznał szoku.